Wyznacz równanie stycznej do wykresu funkcji f od x równe x kwadrat, przechodzącej przez punkt B o współrzędnych 0, minus 1. Teraz mamy napisać równanie stycznej do wykresu funkcji, która przechodzi przez punkt B. No ale sprawdź, czy punkt B należy do wykresu funkcji f od x. Zatem jeśli za x dam 0, a za y minus 1, co się zdarzy? Zobacz. Minus 1 różne od 0. Wniosek: b nie należy do wykresu funkcji f od x. Skoro styczna, to ma ona równanie y równe ax plus b i ta styczna ma przechodzić przez punkt B, a B ma współrzędne 0, minus 1, zatem to jest x-owa, a to jest y-owa. Y daje minus 1, za x daje 0, czyli zostanie mi b. Stąd styczna ma równanie ax minus 1. Już dosyć dużo o tej stycznej wiemy. To jest równanie stycznej. Nie mamy tylko współczynnika a. Wiemy natomiast, że styczna z funkcją y równe x kwadrat musi mieć dokładnie jeden punkt wspólny. Zatem ten układ równań ma jedno rozwiązanie. Rozwiążmy ten układ z parametrem a. Porównajmy y. Zatem x kwadrat równe ax minus 1. Przenieś sobie na lewą stronę, dodać 1 równe 0. Mamy równanie kwadratowe zupełne, które musi mieć jedno rozwiązanie, ponieważ ten układ ma jedno rozwiązanie. Zatem kiedy równanie kwadratowe zupełne ma jedno rozwiązanie? Jeśli delta jest równa 0. Policzmy naszą deltę. B kwadrat. Nasze b to jest minus a, podnoszę do kwadratu, odjąć 4 razy a razy c. Nasza delta to a kwadrat minus 4. Co powiedzieliśmy o delcie? Że delta musi być równa 0. To następuje wtedy i tylko wtedy, gdy nasze a kwadrat minus 4 jest równe 0. Zatem tutaj mamy różnicę kwadratów a minus 2, a plus 2 równe 0.
Stąd a równe 2 lub a równe minus 2. Mamy a, dla którego to równanie ma jedno rozwiązanie. Jednym słowem, ten układ równań też ma jedno rozwiązanie. A a, no to był współczynnik naszej stycznej. Tutaj mamy ten współczynnik. Już wiemy, jaki on może być, zatem napiszmy równanie stycznej do wykresu funkcji f od x w punkcie B. To będzie y równe 2x minus 1 lub y równe minus 2x minus 1. To jest równanie stycznej do wykresu funkcji f od x przechodzącej przez punkt B. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.